Lucky Luke, tak mnie nazywają. Mój rewolwer nie daje za wygraną. Luke, Lucky Cowboy, co trapi zamiast konia Kawasaki.
Witam wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku wykrywacz metali na placu zabaw. Mam taki obiekt, znany powinien być Wam z jednego z odcinków, odcinek się na pewno wyświetli. No i dzisiaj będziemy testować pointera Parkside'a, czy on się w ogóle do czegoś nadaje. Zapraszam do oglądania. No i żeby tradycji stało się zadość, włączam sprzęt, może trochę wiać. Wiatr jest, słuchawki już mam włączone. I szukamy pustego miejsca. Jest. Strojenie do gruntu. Dobra, wystrojony. I no i szukamy. Do pierwszego fantu. Pierwszy sygnał. Trójka, czwórka, gwóźdź. Przed cewko. Włączam najgorszego pointera, jaki tylko jest. Wyłączam w nim latarkę i szukamy tego sygnału. Gdzieś tu jest pierwsza podkładka. Także pointer coś znalazł. Do następnego fantu. Teraz mam sygnał pieniążkowy. 32. No i jest zawleczka. Do następnego sygnału. Oczywiście śmieci też zbieram, żeby nie było. Zbieram. Mam tu taki sygnał mocno zmienny, pewnie będzie kapsel. Jedyne, co mnie irytuje w tym pointerze, to jest to, że ten nokty, co mam, o, kapsel jest na wierzchu. Jest kapsel, kasztelan. Łączyło się od razu ze słuchawkami i miałem wygodnie, nie musiałem słuchawek ściągać, a teraz muszę ściągać słuchawki, żeby usłyszeć pointera. No dobra, do następnego sygnału. Kolejny sygnał przy ławce. 17-18, taki pieniążkowy na 10 groszy. Jest folia aluminiowa. To miało być 10 groszy, no ale to nic. Przy ławce sygnał 33, kapslowo-zawleczkowy. Jak mówiłem, kapslowo-zawleczkowy sygnał. Do następnego sygnału. No i dobra, kolejny test pointera. Pod ławko. Włączam dziada.
Wyłączam lampkę, po co ma baterię zżerać. I pod ławką szukamy. Dobra, pod ławką nic nie ma. Do następnego sygnału. Sygnał 18 przed cewką. Włączam pointera. Jest folia aluminiowa. Do następnego sygnału. Dobra, mam sygnał. Trochę się zeszło, zanim cokolwiek znalazłem. Sygnał 4. Jest pierwsza kasa. Żelazne 10 groszy. Także pointer znajduje coś. Do następnego sygnału. Obok tego sygnału kolejny na wierzchu. Kolejne 10 groszy. Kolejny sygnał 4. Może być żelazny pieniążek. No i mam to razu jednego grosza. Zaraz, czy ja wam coś pokazuję w ogóle? O, teraz pokazuję. Dobra. Jeden grosz. Słońce świeci, także ciężko jest cokolwiek zobaczyć w ekranie, co wam pokazuję. Dobra, do następnego sygnału. Tutaj mam głębszy sygnał 18-19. I to sygnał jest kolejna folia aluminiowa. Nie był głęboko. Ale takie drobinki zawsze pokazuje, że coś jest głębiej. Dobra, do następnego sygnału. Tu mam kilka sygnałów. Już wam pokazuję, co to jest. Włączam pointera, ściągam słuchawki, co wierzcie, jest irytujące. Mam tu coś, dobra, jest kapsel królewskie, jest tu coś jeszcze? Wydawało mi się, że będzie tu coś jeszcze. No bo to kapsel tak bił. Dobra, chowam kapsel do kabzy. Wezmę wykrywacz i zerkniemy razem. Jest tu coś jeszcze? Nie ma nic. Dobra, do następnego sygnału. W takim dziwnym miejscu przy siatce ładny sygnał. 72. Dobra, znajdujemy go pointerem. Ładny polmos. Do następnego sygnału. Tak, tu już koniec. Na razie mam chyba 20 groszy i 1 grosz. Teraz idę na fiflaki. O tam. Pozdrawiam Daria. On też pod tymi fiflakami znajduje skarbów dużo. Dobra, idę tam i się włączę, jak coś będę miał. Jeszcze mi zostało pół tego placu zabaw. Nie, na razie taki mały kawałek przeszedłem. Dobra, do następnego sygnału. Tu mam piękny jak dzwon, sygnał 20.
Na 99% pieniążek, ale to bywa różnie. No i bywa różnie folia aluminiowa. Do następnego sygnału. Piękny sygnał na wierzchu 37, coś takiego. Tu gdzieś będzie w tej kupce. Aluminiowy kapsel, garaż. Do następnego sygnału. Nie wiem, czy powiedzieć, że piękny sygnał, ale mam sygnał stały 34, w miarę stały. Nie wiem, chyba będzie garaż znów. Garaż? Czy nie garaż? Jest garaż. Czy to zakaz, że mam tylko w garażu siedzieć? Nie no, ładna pogoda. Do następnego sygnału. Sygnał dzwon 24. Ale jest ciepło. Chyba na krótki rękaw trzeba będzie się przezbroić. Jest. Podwajam pulę, 20 groszy. Do następnego sygnału. Dobra, obok tych 20 groszy sygnał taki troszkę zmienny, albo dwa w jednym miejscu. Ale to ten pointer prawdę powie. Mam 10 groszy. Widocznie 10 groszy żelazne i dlatego bije tak zmiennie. Do następnego sygnału. Sygnał stały 20. Aluminium. Do następnego sygnału. Sygnał lekko głębszy 24. Coś takiego. Dobra, udało mi się znaleźć. Tym oczywiście złym pointerem, co to się nie nadaje do niczego. 20 groszy. Także pula cały czas rośnie. Jak będzie złotówka, to już wyjazd się wróci. Do następnego sygnału. Dobra, włączam się. Jest w środku sygnał. Także muszę się zamknąć w takiej klatce. Widzicie coś? Ja tak średnio widzę na ekranie. No widzicie tą klatkę. Dobra, wczłapię się tam dołem i wezmę tam, ogarnę ten sygnał. Tam chyba czwórka była. No ale może jakiś grosik będzie. Nieważne. Ważna jest gimnastyka. Dobra, włączę się w środku. Sygnał. Nawet dwa są obok siebie, tak mi się wydaje. 10 i było gdzieś 20, widziałem też. Dobra, włączam pointera i szukam. No i 20 groszy jest w środku. Także do następnego sygnału. Jeszcze przeszperam pointerem, co tu się dzieje. Tak, ściągłem bluzę, bo po tej klatce się trochę zgrzałem. Ogólnie jest gorąco jak sam piorun. I tak, mam sygnał 21, taki ładny. Ale głębszy trochę. A jednak nie głębszy. Zaraz folia wyszła do wierzchu, jak tylko cewko machnąłem. Dobra, do następnego sygnału. Ładny sygnał 18. Nie, nie będę mówił ładny sygnał 18. Sygnał 18, bo zawsze jak mówię ładny, to nic nie jest. No i chyba zapeszyłem, bo powiedziałem, że ładny sygnał. Folia znów. Już tej folii mam pół torby. Do następnego sygnału. Jestem przy ławeczce drugiej, takiej w cieniu fajnej. I tu mam sygnał mocno zmienny typu kapsel. On wcześniej się lepiej zapowiadał. No i jest kapsel. Co jest na nim napisane? Graj dalej. No to gramy dalej. Do następnego sygnału. Dobra, wiecie co? Wezmę pointera, bo pod tą ławką jest milion sygnałów. Co chwila dzwonią. Tak to pointerem je wszystkie skasuję. Kapsel. Kabzy. Kolejny kapsel. Do kabzy. Kolejny kapsel. Po tych, co kasę gubią. Do kabzy. Do następnego sygnału. Mucha mnie gryzie, ale się uparła, zobaczcie. Ja ją odganiam, ona ciągle przylatuje. Ale dobra, tu mam sygnał. Pod tym, tam już nie wejdę, nie, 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 nie liczcie nawet na to. Z 17 sygnał. To wiecie co, to mogło równie dobrze nic nie być. O, na pewno mam babkę z piasku. I nic więcej. Babka z piasku, ona na pewno nie biła. Dobra, do następnego sygnału. Pewnie łapało mi to tu. O, te wszystkie śrubki. Do następnego sygnału. Dobra, teraz na piasku mam sygnał 4. Nawet spory bym powiedział. Dobra, wezmę tego pointera, tylko się nie nadaje do niczego. Jest złoty łańcuszek. Tylko zardzewiał trochę. Nie, to jest miedziany łańcuszek. Jeszcze lepiej. Miedziany łańcuszek ze złota. Dobra, do następnego sygnału. Nieładny sygnał 75. Mam samochodzik. I to jest jakiś ładny samochodzik do kolekcji chyba pójdzie. Nie, nie do kolekcji, ale wiem chyba komu go dam. Lubisz samochody?
Tak.
Proszę. Zgubiłeś kiedyś, to masz.
To nie jego bagażnik.
<laughs> Proszę.
I szukamy dalej. Sygnał 3. Myślałem, że to jakiś złom. Ale mam grosik na szczęście. Dobra, do następnego sygnału. Sygnał dzwon 44. Gdzieś tu. Wezmę pointera, nie będę się męczył. W końcu cebuliony za niego dałem, to trzeba go używać. Teraz grosik. Kolejny grosz na szczęście. Dobra, do następnego sygnału. I łutututu. I mam sygnał około 40. Na wierzchu. Łutututu pojechał. A ktoś z kapslem zagłębił. Jakiś ciekawy kapsel. Browar Fortuna. Dobra, Fortunę znalazłem. To będzie dobra miniaturka. Znalazłem Fortunę. Dobra, do następnego sygnału. Sygnał 28. Obawiam się o folię aluminiową. Jakoś na tym placu jest wyjątkowo dużo folii aluminiowej. Nie, jest, jest w końcu wydeptana złotówa. Do następnego sygnału. Także Parkside daje radę. Ale zauważyłem, że od wkładania i wykładania z kabury trochę się przyrysował, także ten plastik jest taki średni. Dobra, do następnego sygnału. Tak, obok tej złotówy jest coś jeszcze. Dobra, złotówka lubi być w parach, bo jedna to za mało. Zaraz zerkamy, czy jest tu coś jeszcze. Także wypad już mi się zwrócił. Nie ma nic więcej. Do następnego sygnału. Sygnał 4, żelazo. Mam 10 groszy. Myślałem, że to nic takiego, dlatego wam nie pokazywałem sygnału. No dobra, do następnego sygnału. No i dobra, wyłączam sprzęt. Was zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji. Jeszcze wam coś nagram i poopowiadam. Tak, to jest ten plac zabaw. A ja uważam tego Parkside'a, że się nadaje do czegoś, do poszukiwań przede wszystkim. Widzieliście na tym odcinku, że można nim coś znaleźć, to nie jest żaden problem, tylko trzeba chcieć. No i w tym momencie jakieś podsumowanie wam zrobię na placu zabaw. Śmieci idą od razu do kosza, bo miałem problem, bo mi rozwiewało je. Dobra, witam na plenerowym podsumowaniu. Tak, mam aluminium, kapsle, miedziany złoty naszyjnik, czy wisiorek, nie wiem, bransoletkę, trochę złomu grubego, no to jest cienkie, to jest grube. I mam 3 zł i 5 groszy. Także wypad spoko. Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!